Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek budowy Brindleton Bay. A dzisiejszy odcinek będzie podzielony na dwie części jednak. Nie wiem czemu ja się zawsze zastanawiam, a raczej się nie zastanawiam, tylko zawsze stwierdzam, że nawet największą budowę wepchnę jakoś i uda mi się zrobić bardzo szybko. A potem się zasi- zasiaduję nad jakimiś krzaczkami i wychodzi mi tydzień pracy nad jakimś takim samym zewnętrzem. Ale może i dobrze, że na dwie części podzielimy, to przynajmniej będziecie mieli te odcinki faktycznie co tydzień, bo w następnym tygodniu jakby nie miałabym zbytnio czasu, a na meblowanko samo to już będę miała. Plus skoro tak duży projekt jak klinika z domem robię oddzielnie, to czemu duży dom mam nie robić też oddzielnie? Tak więc dzisiaj mamy duży domek z małym domkiem. Dwa domy na jednej działce. Jeden dom, który jest bardzo duży, jest taki rodzinny na trójkę dzieci. Dwójkę, trójkę, chyba przygotuję go na trójkę, ale na spokojnie między dwoma a trzema dzieciakami się tam zmieści. I tam w tyle jest taki mały domeczek, troszeczkę bardziej, może nie wiejski, ale taki, taki właśnie dużo, dużo, dużo mniejszy. Z też własnym skrawkiem ogródka, z szklarnią, taki klimatyczny mam wrażenie, bo stwierdziłam, że bardzo często to się zdarza, a to jest też duża działka, więc żeby sprawić takie wrażenie, że tu jest troszeczkę więcej tego wszystkiego, to po prostu stwierdziłam, że podzielę to na dwa takie mniejsze. I w tym wypadku na przykład mamy trójkę dzieci, dwójkę rodziców, to jest piątka simów. Do tego domku to tak bardziej jedna osoba do dwóch, to już jest tam siódemka, plus nawet jakiś zwierzak się zmieści. Nie wiem jeszcze, kto będzie miał tego zwierzaka, ale myślę, że ktoś będzie miał zwierzaka. Ja sama raczej przygotowywałam się na to, że to będzie tam do piątki simów w tym dużym domu, a w tym mniejszym jeden sim, jakaś, czy na przykład jakaś babcia, czy jakaś taka młoda dorosła, która sobie tą część działki ma i domek po babci jakiś tam odziedziczyła, a akurat po, na drugiej części tej działki się pobudowała jakaś tam rodzina większa z dużym domem. Jakoś po prostu, nie wiem, te duże podwórka nie są jakoś super potrzebne mi. Samo to podwórko, które oni mają i te drugie, one są i tak duże, że myślę, że to nie jest taki głupi pomysł. Ja nie pamiętam, czy ja to nagrałam, czy nie, ale ten duży dom ma jeszcze garaż oddzielny postawiony, także miejsca jest, a jest, naprawdę. I jeżeli chodzi właśnie o domek ten większy, on będzie na koniec, zdecydowałam się bardziej na taką biel z czernią praktycznie, więc kolorystycznie taki bardzo fajny, klasyczny. Mamy werandę taką z przodu, on bardzo przypomina dom, połączenie takiego domku, jak mamy nad wodą tam, tego beach house'u, z tym typowym domem kolonialnym. Nie pamiętam też do końca, czy dzieliłam pomieszczenia, ale ogólnie jeżeli chodzi o pomieszczenia, to ten domek ma na górze dwie sypialnie, dwie łazienki, w sumie... Dwie łazienki? Dobrze mówię? Dwie łazienki, toaletę i wejście na strych, bo jeszcze mamy strych, więc to jest w sumie połączenie tak dużego domu, domu z werandą i domu tego z kwiaciarni.
Ale myślę, że tam naprawdę się wpasowuje, bo tam naokoło jest dużo też takich większych domów, więc stwierdziłam, że czemu nie. To nie jest taka willa, ale to jest taki fajny, duży dom rodzinny. Do tego na dole mamy oczywiście tam kuchnię, salon, jadalnię, wyjście na taras, na tyły i z tyłu właśnie taką, taki ogródek ich. A ten mniejszy domek to jest trochę taki farmhouse, ale taki po prostu malutki. Mamy też taką werandę, dużo roślin w ogóle naokoło. Wchodzimy, to taka bardziej właśnie ma być, ten pierwsze pomieszczenie to ma być taka kuchnia, potem ma być taki salon, trochę nawet sypialni kawałek będzie i łazienka. Ale to oczywiście za tydzień się wyklaruje, bo na razie faktycznie <laughs> zdecydowałam się skupić jednak na tym zewnętrzu, bo to zewnętrze jest spore. Sam odcinek ma dość dużo i dużo na nim zrobiłam, a jeszcze dużo doprawiałam później. Autentycznie, jak zrobił się wtorek tego już tygodnia, w którym to wchodzi i ja nadal nie przeszłam do wnętrza, to stwierdziłam, że to jest niegłupi pomysł, żebym ja jednak to podzieliła na pół. Będzie to wtedy bardziej szczegółowe, tak samo jak mieliśmy tydzień temu Yacht Club, w którym też robiłam tylko zewnętrze. Jeżeli chodzi o wnętrze, to zdecydowałam się, że zrobię kilka właśnie rodzajów. Na pewno zrobię spa, na pewno zrobię elegancki klub i na pewno zrobię restaurację i po prostu te trzy wersje udostępnię w galerii. Kto będzie chciał jaką sobie wziąć, to będzie mógł sobie taką wziąć. Elegancki klub myślę, że będzie przygotowany tak bardziej pod to, że może to być i biblioteka na przykład, i właśnie elegancki klub. A z kolei spa będzie takie przygotowane, że w pewnym sensie może to być też siłownia, więc w sumie będzie pięć w jednym. Ale stwierdziłam, że to będzie takie dość wygodne, plus może sobie to się zmieniać, tak jak mamy na przykład w formacie tym nowego dodatku, że mamy te, te takie community space'y, te takie miejsca communitowe, czyli ojejku społeczne, to możemy sobie to zmieniać na cztery różne rodzaje. Tak samo tutaj macie i możecie na przykład, nie wiem, zaczynacie grę, po roku zmienia się właściciel tego yacht klubu i robi tam restaurację, a w następnym roku ta restauracja, nie wiem, nie idzie mu na przykład i zmienia to się w zabytek jakiś tam i, i jest tym klubem plus jakimś tam muzeum czy czymś. Plus też jeżeli ktoś nie ma tego restauracyjnego dodatku, to też będzie fajna taka możliwość, że możecie sobie jeszcze coś innego wstawić. Ogólnie też, bo zapomniałabym powiedzieć, z kanonu tego naszego, naszej budowy wypada w pewnym sensie ta stodoła, ja ją przerobię na coś innego, znaczy nie wypada, ale też będzie czymś, co będzie miało dwie możliwości, bo powiem wam, że po czasie zauważyłam, że ta stodoła tak nie ma zbytnio racji bytu, plus taką część fajniejszą, jakąś ciekawą też na spotkania takie typu wesela i tak dalej będzie w parku. I myślę, że to już będzie za dużo, więc zrobimy sobie Jakiś domek z restauracją może. To jest też duża działka, więc tam też jest duże pole do popisu, ale tak jak wam mówiłam, że chcę chociaż po jednej restauracji w każdej dzielnicy, to ile wam powiem, że ten kościółek jakoś bardziej mi tam pasuje, żeby on został, to właśnie ta stodoła, jestem taka sceptyczna do niej, plus też ona była bardzo, bardzo dawno temu nagrywana. I mimo tej przeróbki, to po prostu ona była nagrywana w czasach, gdzie nie za bardzo było też co robić z tymi simami i tak wyjście takie do takiej stodoły było jakimś wyjściem. A teraz, no nie do końca po prostu, więc zrobimy sobie jakąś tam przemianę jeszcze tego, ale to już tam pod koniec. Plus też widzę, że wy lubicie oglądać te restauracje u mnie, więc, więc też fajnie, że będzie jeszcze jakaś tam możliwość i właśnie będzie możliwość jeszcze jakiejś rodzinki z domkiem. Bo jeżeli chodzi o klinikę, to klinika już, już fajna jest i klinika, znaczy klinika się dobrze zestarzała przede wszystkim i tam ona jest naprawdę, naprawdę okej nadal. No a już tutaj ta stodoła tak się średnio zestarzała według mnie. Więc jakby tam jakiś bonusowy siedemnasty <laughs> odcinek też się zdarzy. Ogólnie tam będzie więcej, no bo tak jak mówię, tutaj robimy sobie oddzielny odcinek za tydzień, gdzie będziemy meblować. Jeszcze będzie odcinek, gdzie wam pokażę te wszystkie wersje Yacht Clubu. Zobaczymy, czy gdzieś pod koniec, czy może na przykład za dwa tygodnie to zrobię te, te wersje Yacht Clubu, bo tutaj już mam zewnętrzne tak naprawdę skończone, tylko zostaje mi się pobawić wnętrzem. A powiem wam, że za te wille dwie to ja się biorę jak pies za jeża, naprawdę. Więc troszeczkę na nie poczekacie pewnie. Najprędzej będzie, myślę, park, bo na park mam ogólny jakiś tam zamysł i park po prostu dużo rzeczy mogę wam zrobić poza odcinkiem, pobawić się w te rośliny i tak dalej, a wam po prostu ogólny format jego pokazać. No jeszcze trochę zabawy będzie z tą restauracją, bo jeszcze mam z nią problem z tą jakby latarnią restauracją, bo mam z nią problem typu natury formatowej, formy kubatury, kształtu jego. Więc on gdzieś tam, ale on i tak pewnie wyleci przed willami, bo, bo te wille to mówię, ja mam masę pomysłów, ale jak mi się tam dochodzi do tego, że ja mam do tego usiąść, to mnie szlak trafia. I te wille będą też na pewno w oddzielnych odcinkach, ale nie wiem, czy po prostu nie będą na tej zasadzie, że zrobię wam dwa odcinki z samego kształtu i dodatkowo dwa, znaczy nie dwa właśnie, a jeden odcinek z wnętrz, gdzie sobie pokażemy bardziej, ja tam nagram część może, a część wam pokażę po prostu, jak ostatecznie to wyszło, żebyśmy zamknęli, więc tak naprawdę mamy jeszcze tak wnętrze tego, tamte wnętrza, dwa zewnętrza, jacht klub, restaurację, drugą restaurację, u, czyli jeszcze siedem tygodni. Dobra, chyba że coś uda mi się szybciej zrobić, ale postaram się jak najszybciej. Chociaż z drugiej to się pewnie wtedy wyrówna mniej więcej z kończeniem Evergreen Harbor, także zrobię to. I myślę, że do końca wakacji muszę sobie tak ustalić, że do końca wakacji postaram się zrobić wszystkie trzy miasta, które sobie zaplanowałam, czyli właśnie Evergreen Harbor, Brindleton Bay i Sulani, i będę mogła w końcu wam je wstawić. Sulani, tak jak mówiłam, będzie to bardziej na live'ach, Gdzie niegdzie jakiś tam odcinek będzie się pojawiał też, jak będę miała na coś pomysł konkretny. Także tak mniej więcej to się będzie rysowało na tą chwilę. Z tym plikiem na szczęście nie miałam takich problemów jak z Evergreen Harbor, nie wiem, może dlatego, że troszeczkę szybciej go, wcześniej go nagrywałam. Ale za to zabawy z samym landscape'em miałam dużo, więc cóż, dajcie znać, jak wam się w ogóle podoba, jak się wam podoba takie połączenie. Ogólnie budowanie takiej historii z takimi większymi rodzinami jest dla mnie ciekawsze niż robienie takich typowych, zwyczajnych bardzo serii, że takie zwykłe domki, ale też zauważyłam, że sporo z was ma siedmiu, ośmiu simów w rodzinie, więc też taka, taki format tego domku mógłby być fajny, jak macie właśnie na przykład bardzo dużo simów i jedno dziecko jest już starsze i ono chciałoby się jednak wyprowadzić, ale mieszkać blisko rodziców, bo wy chcecie jednak nadal grać tym simem. To też jest niegłupi pomysł, że właśnie tutaj jest ten mniejszy domek dla tej, dla tej jednej osoby lub dwóch. Ja sama oczywiście lubię grać jedną simką, ale też fajnie jak mam zapełniony, tak naprawdę całe miasto mam zapełnione i tych ludzi trochę jest i trochę sobie chodzi, tak? Bo to jednak wprowadzanie dużych ilości simów to daje nam, bo są te towniesy, ale, ale wiecie, takie nasze to też jest fajne jednak. Ale dajcie znać, jak wy się zapatrujecie na te tygodnie najbliższe, bo jednak się okazało, że to kolejne tygodnie, ale powoli do celu i tak udało nam się w miarę szybko ponad połowę już odcinków z tego mieć. Z Evergreen Harbor już jest pięć odcinków, znaczy z jutrzejszym będzie już pięć odcinków. W następnym tygodniu dorzucimy jeszcze te dwa mieszkania, co nam da już siedem odcinków, co nam da w sumie osiem działek chyba, które pozostały. No plus minus, jeżeli zostawię te kontenery, to nawet siedem, czyli w sumie w następnym tygodniu będziemy już w połowie też Evergreen Harbor. Tamte działki są mniejsze, więc to dużo szybciej idzie. Jest ich niby piętnaście, ale tu mamy tak cztery mieszkania, więc tu już jest jedenaście. Trzy z nich zostawiam sobie na koniec, bo są bardzo czasochłonne i to są te właśnie buildy community space'ów, bo one będą po części jakby nagrywane, a po części będę musiała oddzielne wersje ich robić sama. Bo tam myślę, że zrobię je w kilku wersjach, żeby jak ktoś chciał, to sobie mógł zmienić, chociaż ja jakby ustali- ustaliłem już sobie, gdzie jaka wersja stoi. Także już to nam daje osiem działek. I te osiem działek to jest dwadzieścia, większość dwadzieścia na trzydzieści i chyba nawet dwadzieścia na piętnaście, więc takie maleństwa. Trzy z nich to będą restauracje i pięć, tak jak wychodzi, to takie typowe mieszkaniówki bardziej. I raz, raz będzie koniec i tego. A Sulani myślę, że potraktuję za taką sielankową i troszeczkę bardziej turystyczną serię. Także tam nie będzie aż tyle rodzin w porównaniu do tego, co tu mamy. Ale nie wybiegając w przyszłość i nie przedłużając, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, który domek z Brindleton Bay Wam się najbardziej podoba z tych wszystkich, które są, który z tych dwóch Wam się bardziej podoba i jak Wam się podoba w ogóle pomysł. Jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. Pięknie powiedziałam tę su- tą subskrypcję, po prostu mistrzostwo memlania jęzorem. Po rozpiskę tygodnia zapraszam na kartę społeczności, tam wszystkie zmiany są pokazane, a raczej udostępnione. Widzimy się w komentarzach, nie przedłużam i pa pa!